Jeśli oglądaliście którąkolwiek z naszych analiz samochodów, czy film dotyczący bicia rekordu na Nürburgring, czy nawet rekordów prędkości, w każdym przypadku ważną częścią danego tematu była aerodynamika. Ten samochód tworzy tyle docisku, tamten zastosował taki spoiler i takie dyfuzory, inny z kolei ma niski współczynnik oporu powietrza CX, co pozwoliło osiągnąć taki czy inny cel. Teraz przychodzi czas na to, żeby dokładnie zrozumieć aerodynamikę i w jaki sposób odpowiednie wpływanie na przepływ powietrza może drastycznie wpłynąć na osiągane czasy okrążeń na torze wyścigowym, pozwalając na przykład na bicie rekordu na północnej pętli. Brzmi ciekawie? To zapnijcie pasy i jedziemy. Zanim przejdę do tematu tego filmu, to mam dla Was małe ogłoszenie. Każdy właściciel samochodu jest zmuszony wydawać pieniądze nie tylko na paliwo, ale też na ubezpieczenie i to wcale nie mało. Przykładowo ja za swoją Audi u poprzedniego ubezpieczyciela zapłaciłem nieco ponad 1000 zł. Na szczęście okazuje się, że da się znaleźć ubezpieczenie nawet kilkaset złotych tańsze. W opisie filmu znajdziecie link do prostego formularza, po którego wypełnieniu w czytelny sposób porównamy oferty różnych ubezpieczycieli i łatwo znajdziemy tą najtańszą. W moim przypadku wyszło prawie 400 zł mniej. Dodatkowo, jeśli skorzystacie z Mubi, to otrzymacie 150 zł zwrotu za ubezpieczenie OC, więc wszystkie oferty automatycznie stają się jeszcze tańsze i jeszcze bardziej przyjazne. I nie mówimy tutaj o zwrocie w formie jakiegoś kodu rabatowego. Po prostu przelew 150 zł na konto bankowe. Wszystkie szczegóły na temat Mubi, który jest partnerem tego filmu, znajdziecie w opisie, a nawet jeśli nie potrzebujecie teraz OC lub na przykład niedawno kupiliście, to warto z ciekawości sprawdzić, czy przypadkiem nie przepłaciliście. Teraz wracamy do tematu tego odcinka. Aerodynamika, patrząc z definicji, to dział fizyki, który zajmuje się badaniem, jak gaz wpływa na poruszające się obiekty, a całość zamyka się w kategorii dynamiki płynów, bo co dla niektórych może być zaskoczeniem, do płynów zaliczamy zarówno ciecze, jak i gazy. Płyn a ciecz to co innego. Dwa podstawowe czynniki działające na samochód to siła oporu, z angielskiego drag, oraz siła nośna, z angielskiego lift. Opór oznacza tarcie, jakie wywiera powietrze na poruszający się samochód. Mówiąc prosto, powietrze, którego gęstość wzrasta wraz z prędkością, przeszkadza nam w rozpędzaniu się, stawiając opór, a naszym zadaniem jest znalezienie sposobu na to, by przez ten opór jak najłatwiej się przedrzeć.
Wystawiając w czasie jazdy dłoń przez otwartą szybę, bardzo łatwo jesteśmy w stanie poczuć, jak dużą siłę stanowi przepływające powietrze i jak duży opór ono stawia. To, jak duży opór powietrze będzie stawiać, zależy od prędkości poruszania się, kształtu obiektu i chropowatości powierzchni. Najmniej aerodynamicznym kształtem pod kątem oporu jest sześcian, posiadający współczynnik oporu CX dokładnie 1. Z kolei najbardziej aerodynamiczny kształt występujący w przyrodzie ma spadająca kropla wody, posiadająca współczynnik oporu CX na poziomie 0,05. Poruszając się z niewielkimi prędkościami, nie musimy się tak mocno martwić oporem aerodynamicznym, ponieważ moc, którą zapewnia nam silnik, z łatwością popchnie nasz samochód naprzód, nawet jeśli ma kształt cegły. Dlatego na początkach motoryzacji nikt aerodynamiką się nie martwił i masowo produkowane samochody miały często bardzo kanciaste kształty. Jednak ludzie, którzy obrali sobie za cel bicie rekordów prędkości, bardzo szybko zauważyli, że płynność kształtów i opływowość ma niebagatelne znaczenie i znacznie ułatwia rozpędzanie się samochodu, pozwalając również na osiągnięcie wysokich prędkości. Nie dość, że taka rozpędzona cegła napotkałaby na bardzo silny opór czołowy, to dodatkowo odbijające się powietrze z przodu wpadłoby w wir, tworząc obszar wysokiego ciśnienia, natomiast powietrze opływające cegłę dookoła stworzyłoby za nią obszar niskiego ciśnienia. Niskie ciśnienie, jak wiemy, ma to do siebie, że naturalnie dąży do wyrównania, zasysając do siebie wszystko dookoła, więc taka cegła dodatkowo byłaby ciągnięta do tyłu i hamowana przez taki rozkład ciśnienia. A zmniejszenie oporu przepływającego powietrza, oprócz ułatwionego rozpędzania się, ma również kolosalne znaczenie pod kątem zużycia paliwa, ponieważ przy niskim oporze silnik musi wygenerować mniej mocy, by przebić się przez to powietrze. Stąd obecnie producenci kładą duży nacisk na opływowość swoich pojazdów. Większość nowoczesnych aut ma współczynnik oporu między 25 a 35 setnych, SUV-y pewnie dobijają do 0,4. Skoro niski opór jest taki ważny i pomaga osiągać wysokie prędkości, to można się spodziewać, że na przykład bolidy F1, które śmigają z prędkościami grubo przekraczającymi 300 km na godzinę, mają super niski współczynnik CX. A tu guzik, bo bolidy F1 mają współczynnik oporu w okolicach 0,7. Jakim cudem? Tutaj dochodzimy do tego drugiego czynnika, czyli do siły nośnej. W tym momencie musimy zapoznać się z czymś, co nazywa się prawem Bernoulliego. Mówi ono, że szybciej poruszające się powietrze ma niższe ciśnienie niż powietrze poruszające się wolniej.
Powietrze, które uderza w przód poruszającego się pojazdu, ma dłuższą drogę do pokonania nad nadwoziem niż pod nim, więc powietrze przepływające nad samochodem przyspiesza. A skoro przyspiesza, to zgodnie z prawem Bernoulliego ma niższe ciśnienie, a to oznacza, że pod samochodem mamy wyższe ciśnienie. Te naturalnie dąży do wyrównania, więc wypycha samochód z nad nawierzchni, generując siłę nośną, a im szybciej jedziemy, tym większa różnica ciśnień i tym większa siła nośna, która powoduje na przykład coś takiego. Stąd konieczność przeciwdziałania sile nośnej, tak by utrzymać samochód pewnie na nawierzchni. A im bardziej samochód jest dociśnięty do nawierzchni, tym lepiej się prowadzi, ma wyższą przyczepność i szybciej pokonuje zakręty. Tutaj właśnie dochodzimy do tego mitycznego docisku aerodynamicznego. Pierwsze, co przychodzi nam na myśl, gdy myślimy o docisku, to oczywiście co? Spoiler. Spoilery działają, wykorzystując dwa fizyczne prawa. Pierwsze to trzecia zasada dynamiki Newtona, a druga to wspomniane wcześniej prawo Bernoulliego. Trzecia zasada dynamiki Newtona mówi, że każdej akcji towarzyszy taka sama reakcja, ale o przeciwnym zwrocie. W praktyce oznacza to tyle, że jeśli w coś uderzymy, to to nam odda. Spoiler swoim kształtem powoduje odbicie powietrza do góry, co zgodnie z zasadą dynamiki Newtona spowoduje, że spoiler zostanie dociśnięty do nadwozia, a nadwozie dalej do nawierzchni. Mamy jednak jeszcze prawo Bernoulliego i tutaj robi się mega ciekawie. Wystarczy, że nadamy spoilerowi odpowiedni kształt, a powietrze opływające spoiler od dołu będzie miało dłuższą drogę do pokonania, więc będzie poruszać się szybciej, więc będzie miało niższe ciśnienie, więc będzie przysysać spoiler do dołu, generując docisk dla samochodu. Voila! Właśnie zapewniliśmy sobie docisk aerodynamiczny tylnej osi, dzięki czemu na przykład mając napęd na tył, tylne koła będą miały świetną przyczepność i łatwiej przeniosą moc na drogę. Tylko co w takim przypadku z przodem samochodu? Jeśli tam nie zapewnimy docisku, to koła skrętne będą miały zero przyczepności. Tutaj mamy coś takiego jak splitter lub po prostu przednie skrzydło. Na podobnej zasadzie jak w przypadku cegły, powietrze zderza się z przednim zderzakiem samochodu. Część powietrza opływa samochód górą, część dołem. Dodajemy więc przedni splitter, który gwałtownie rozdziela powietrze i przekierowuje je na odpowiednią stronę.
Splitter również działa dwojako, korzystając z obu wspomnianych wcześniej praw fizycznych. Po pierwsze, korzystamy z zasady dynamiki Newtona i odbijamy powietrze, które tworzy tak samo mocną reakcję, z drugiej jednak strony takim kształtem powodujemy, że ograniczamy ilość powietrza wpływającego pod samochód i kierujemy go do góry. W ten sposób większa ilość powietrza opłynie samochód od góry, więc minimalizujemy budowanie się obszarów wysokiego ciśnienia pod pojazdem, ograniczając siłę nośną. Ok, mamy więc obszar wysokiego ciśnienia nad samochodem oraz obszar niskiego ciśnienia pod samochodem. Wszystko perfetto. Problem polega na tym, że natura uwielbia harmonię i dąży do wyrównania ciśnień, więc powietrze z góry naturalnie próbuje najkrótszą drogą, czyli bokami, przepłynąć do strefy pod samochodem. Wyrównanie ciśnień nam nie służy, więc potrzebujemy je zablokować. W jaki sposób? Oczywiście za pomocą spoilerów progowych, bardziej znanych na przykład z Need for Speed Undergrounda jako side skirts. Zmniejszając prześwit między progiem a nawierzchnią, blokujemy wyrównywanie się ciśnień, więc im niższy próg, tym z punktu widzenia aerodynamiki lepiej. Idąc dalej, opanowaliśmy już powietrze, zabezpieczamy obszary różnych ciśnień przed naturalnym wyrównywaniem się, powietrze płynnie obiega nadwozie samochodu i idealnie trafia na spoiler. Ale czy jechaliście kiedyś za kimś na autostradzie w czasie deszczu? Czy kropelki na samochodzie przed wami płynnie opływały dach i obniżały się w kierunku bagażnika? Czy raczej cała woda wystrzeliwuje w powietrze, przez co my jedziemy ciągle w burzy wodnej wywołanej przez samochód przed nami? No właśnie, powietrze, które opływa dach, naturalnie ma tendencję do wystrzeliwania we wszystkich kierunkach, natomiast nam zależy, żeby skierować powietrze na tylny spoiler. Tutaj z pomocą przychodzą takie charakterystyczne żaluzje tylnej szyby. One tworzą zawirowania powietrza, które utrzymują je blisko nadwozia i zabezpieczają przed wystrzeleniem w górę. Bardziej stonowaną wizualnie i delikatniejszą wersją takich żaluzji są charakterystyczne płetwy rekina na końcu dachu, znane chociażby z Lancera Evo 9. To jednak jeszcze nie koniec. Zapewne wielokrotnie, chociażby w Viperze ACR, widzieliście pewnie takie małe lotki przy przednim zderzaku. Takie skrzydła boczne mają dwojakie zastosowanie. Po pierwsze, kierują powietrze ponad nadkolami, ponieważ te kreują dodatkowy opór. Po drugie, oczywiście służą do tworzenia docisku aerodynamicznego na przedniej osi, jednakże ze względu na swój rozmiar i małą powierzchnię, ich działanie odczuwalne jest dopiero przy prędkościach w okolicach dwójki z przodu. Z tego względu stosowane są raczej wyłącznie w pojazdach stricte nastawionych na tor wyścigowy, dla których każda odrobina dodatkowego docisku jest bardzo przydatna.
Teraz w teorii wszystko już gra, mamy powietrze w pełni opanowane i kreujemy docisk dokładnie tak, jak chcemy. Problem w tym, że wszystkie te spoilery, splittery i żaluzje, owszem, tworzą ujemną siłę nośną, czyli docisk, ale również tworzą spory opór, więc negatywnie wpływają na osiąganie wysokich prędkości. Tutaj też pojawia się odpowiedź na zagwozdkę z początku filmu. Czemu bolidy Formuły 1 mają tak wysoki współczynnik CX, czyli mają tak dużo oporu aerodynamicznego? Otóż to, mnóstwo spoilerów, skrzydeł i splitterów, które muszą zagarnąć powietrze i zaburzyć ich ruch, żeby móc je wykorzystać na własny użytek. Dodatkowo również mnóstwo wlotów powietrza kierujących je do chłodnic, które naturalnie również tworzą opór. Stąd w bolidach F1 potrzebna jest wysoka moc silnika, żeby przez ten opór się przebić i z tego też powodu bolidy F1 zaczynają wymiękać przy prędkościach powyżej 300 km na godzinę, podczas gdy na przykład taki Chiron mknie dalej do prędkości grubo powyżej 400 km na godzinę. Pod kątem motorsportowym aerodynamika to zawsze taki taniec pomiędzy dużym dociskiem a niskim oporem i kluczem jest zbalansowanie tego i wstrzelenie się w złoty środek na dany tor wyścigowy oraz na dane warunki pogodowe. Ale okej, wracamy do spoilerów. Wiemy, że mamy możliwość tworzenia docisku kosztem oporu. Nauka jest jednak niesamowita i inżynierowie od aerodynamiki szybko zaczęli wpadać na kolejne genialne pomysły. Co gdyby odwrócić siłę nośną i zamiast wypychania samochodu spowodować jego przysysanie do nawierzchni? Wróćmy do początkowego przykładu, kiedy omawialiśmy prawo Bernoulliego. Powietrze, które porusza się szybciej, ma niższe ciśnienie. Nam zależy na tym, by pod samochodem panowało jak najniższe ciśnienie, które będzie przysysać pojazd do nawierzchni. Co więc musimy zrobić? Przyspieszyć przepływ powietrza pod samochodem. Jeśli spojrzymy na auto od spodu, to szybko zauważymy, jak wiele nieregularnych kształtów i elementów zaburzających przepływ powietrza się tam znajduje. Stąd właśnie stosowanie płaskich plastikowych obudów lub, idąc dalej, całkowicie płaskie podłogi w samochodach wyścigowych. Dzięki temu powietrze w żaden sposób nie jest spowalniane i szybko przepływa pod spodem, co z kolei oznacza ujemną siłę nośną. Możemy iść jeszcze dalej i wykorzystać zjawisko nazywane kanałem Venturiego. Wyobraźmy sobie rurę. Zjawisko to mówi, że przepływ molekuł płynów na wejściu i wyjściu rury zawsze jest identyczny. Jeśli na środku postawimy zwężkę, to zmniejszymy objętość kanału, ale przecież przepływ zawsze musi być identyczny. Co więc się stanie? Przepływ płynu naturalnie przyspieszy, by na końcu za zwężką znów zwolniło do początkowego poziomu, dzięki czemu ilość molekuł przepływająca przez daną objętość zawsze jest taka sama. Dlatego przykładowo, jeśli zwycięzca Grand Prix chce skutecznie oblać szampanem rywala, to wystarczy palcem przytkać butelkę, zmniejszyć ujście płynu, dzięki czemu ono przyspieszy.
Teraz przenosimy to na samochód i witamy się z dyfuzorami. Dodajemy dyfuzor z przodu i z tyłu, przez co pod samochodem robimy nic innego jak właśnie taką zwężkę. Powietrze też jest płynem, więc zgodnie z omawianym zjawiskiem w czasie przepływania przez zwężkę przyspieszy, generując tym samym podciśnienie, które będzie przysysać samochód do nawierzchni. Dodatkowo przy wylocie tylnego dyfuzora powietrze ulega delikatnemu rozprężeniu, co dodatkowo w tylnej części tworzy kieszeń obniżonego ciśnienia. Technicznie rzecz biorąc, same dyfuzory to po prostu takie zwężki na przodzie i tyle, natomiast dla wielu z Was pewnie kojarzą się z charakterystycznymi żebrami. Te dodane są w celu uporządkowania przepływu powietrza, żeby poruszało się bez dodatkowych zawirowań. Jak więc widzimy, bardzo dużo w kontekście aerodynamiki jesteśmy w stanie zrobić pod samochodem, a dzięki tym zabiegom możemy uzyskać auto o fenomenalnym docisku aerodynamicznym, ale bez psucia wyglądu samochodu. Najlepszym przykładem jest tutaj omawiane niedawno przeze mnie Ferrari SF90. Mamy super płynne, piękne linie nadwozia, ale też rewelacyjne prowadzenie, ponieważ cała magia aerodynamiki odbywa się pod samochodem. Warto tutaj zaznaczyć, że aerodynamika pod samochodem w przeciwieństwie do reszty nie zwiększa oporu, więc jest wyjątkowo ważna i użyteczna. W ten oto sposób przedstawiają się podstawy aerodynamiki i rozwiązań stosowanych w motoryzacji, by przepływające powietrze wykorzystać na swoją korzyść. Jak łatwo się domyślić, są to raczej podstawy, a całe zagadnienie aerodynamiki chociażby w bolidach F1 jest znacznie, znacznie bardziej skomplikowane, ale myślę, że po obejrzeniu tego filmu każdy z Was, oglądając na przykład analizę jakiegoś samochodu u mnie na kanale, będzie już doskonale wiedział na przykład, dlaczego dodanie dyfuzorów polepszyło jego właściwości aerodynamiczne. W komentarzach dajcie mi znać, czy jesteście zwolennikami bardziej płynnych i delikatnych linii nadwozia, czy dla Was spoilery i dokładki, oprócz walorów czysto technicznych, mają jeszcze znaczenie pod kątem poprawiania wyglądu samochodu. Kilkanaście lat temu, kiedy był szał na Need for Speed Undergroundy czy Szybkich i Wściekłych, to spoilery były w modzie, dziś jednak gusta znacznie się zmieniły, więc jestem ciekaw Waszych odpowiedzi. Jeśli doceniacie moją pracę, to może warto, abyście rozważyli opcję drobnego wsparcia kanału. Wpadnijcie również na naszego Instagrama i Facebooka, tam mamy okazję się nieco lepiej poznać. Po prawej stronie wyświetlają się Wam inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału. Jeśli subskrybujecie, to koniecznie z dzwonkiem. Trzymajcie się ciepło, cześć!